No siema Grzechu, co tam? A wiesz, no nic, spaceruję sobie. W Będzinie. Aha. No nic, ładna pogoda, oglądam sobie teraz komin elektrowni. Dymi. Mm, mocno, ale na biało. No, a co tam? Walentynki? E no, Joanna gdzieś mnie zabiera na kolację, no. Tak, ekskluzywnie. W smokingu. A potem, nie, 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 stary, nie idę na żaden mecz. Według mnie to grają już tylko dla pieniędzy, nie ma szans. Na spektakl. Jaki? Lekarz na telefon. Chociaż śmieszny? A, no to chętnie, tak. Gdzie? Powiatowy Młodzieżowy Dom Kultury w Będzinie. piętnastego i szesnastego luty. O osiemnastej. Dobra, dobra. Ile kosztuje? dwadzieścia dziewięć złotych? To tanio. A znam tego aktora? Aha. No ale chociaż śmieszny. No, to dobrze, no to, no dobra, no to słuchaj, to pójdziemy dwa razy. W sobotę i w niedzielę, no. Jak tanio, to pójdziemy, no. Aha, jeszcze zdjęcie. No dobra, no to se z nim walniemy. Pokażemy żonom. <laughs> No. Dobra, no to nic, ja idę oglądać dalej elektrownię, no. Albo tutaj wrony kraczą, to wrony se pooglądam. No, ciao Grzechu, ciao. Pa.